Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mae, Fioletowa Wróżka i dzisiaj zapraszam Was na kolejne nagranie w niezbyt magicznej scenerii i w niezbyt magicznym wydaniu. Ale cóż, nie zawsze wszystko jest idealne, a funkcjonować jakoś trzeba. Dzisiaj mam dla Was krótki filmik, który już znacie w nieco innym wydaniu, ale niestety nie bardzo mam dzisiaj, ech, obecnie możliwość nagrania karty, przesłania kart od góry, dlatego dzisiaj zaprezentuję kartę, o której sobie poopowiadam trochę Wam, nie tyle sobie, co Wam, razem tutaj z moją reakcją na żywo. Dobra, zasady tych filmików znacie. Nie jest to wróżba, jest to przesłanie, które może być w tym momencie dla Was jakieś znaczące. Może być to po prostu jedno z wielu znaczeń, które dopiszecie sobie do konkretnej karty podczas nauki znaczenia kart. Może to być dla Was jakaś wskazówka na tu i teraz, albo po prostu coś, co może mieć mniejsze lub większe znaczenie. Na początku oczywiście, jak zawsze, tasuję karty. I Wy nie widzicie, ale o, robię to tutaj w powietrzu. Mam nadzieję, że mi się nie powysypują z rąk, bo będzie strasznie ciężko jest tutaj zbierać. Ale dobra. Na razie daję radę. Tak. Myślę, że tyle wystarczy. Teraz rozłożę je w wachlarzyk i wybiorę jedną z kart. Niech będzie. Jakiegoś mi się tak ręka zatrzymała na tej, na tej karcie. Odłożę resztę w bezpieczne miejsce. I czary mary hokus pokus. Dzisiejszą kartą, która ma dla nas jakieś przesłanie, jest piątka mieczy. Ojoj, nie wiem, czy tutaj nam złapie ładnie. Jest bardzo jasno tutaj pod oknem, ale tylko w tym jednym miejscu. Tak Dalej. O, złapie ostrość? Super. Dobra. E, więc mamy piątkę mieczy.
Z czym ta karta może do nas przychodzić? Na tych filmikach wybieram jedno znaczenie, które w danym momencie najbardziej według mnie wychodzi na prowadzenie. Otóż ta karta jest jedną z tych, które bardzo często interpretowane są w negatywnym kontekście. Ale nie zawsze tak musi być. Ona mówi faktycznie o tym, że czasem trzeba przystanąć, spojrzeć na to, co się wydarzyło, zastanowić się nad swoimi działaniami, nad konsekwencjami tych działań. Ale niekoniecznie musi oznaczać, że te działania były faktycznie złe. To, że trzeba się zatrzymać, zwrócić się tyłem do celu, do którego dążymy i przyjrzenie się, że trzeba się przyjrzeć temu, co się już zrobiło i ocenić to w jakiś sposób, sprawdzić, czy były to działania właściwe, czy można z nich wyciągnąć jakieś wnioski. To niekoniecznie jest zatrzymanie się w rozwoju, to niekoniecznie jest jakieś cofnięcie się, tylko właśnie takie, takie zdrowe spojrzenie na to, co się robi. Ta karta przypomina, że czasem nie ma co przeć naprzód, przeć naprzód i na siłę ciągnąć to, co się robi. Że właśnie w tym momencie, kiedy pojawia się ta karta, czy to dzisiaj ją widzicie, czy to w jakimś rozkładzie, to ona mówi stop. Okej, może ci się wydaje, że wszystko jest super, ale zastanów się, spójrz na to, co się działo do tej pory, co osiągnąłeś, w jaki sposób to osiągasz. Tylko tyle. To nie znaczy, że robisz coś źle. To znaczy, że trzeba po prostu spojrzeć wstecz. Zaraz potem może zdobędziesz więcej energii na to, żeby działać dalej, albo zyskasz świeże spojrzenie na całą sprawę. Ta karta głównie pojawiałaby się wtedy, kiedy faktycznie coś dzieje się nie tak i nie wiemy dlaczego. To mówi, że no spójrz, co tam się działo wcześniej, wyciągnij wnioski ze swoich poprzednich działań, z tego, co się działo. No, to tak. A czym dla Was jest karta Pięć Mieczy? Pamiętajcie, że każda karta ma mnóstwo znaczeń. Kiedyś ktoś mi powiedział, że w każdej karcie jest niemal trzy tysiące symboli. No może akurat nie na każdej tyle się zmieści, ale no trzy tysiące symboli, czyli trzy tysiące znaczeń to naprawdę sporo. Zatem jeśli wasza interpretacja tej karty nie zgadza się w tym momencie z moją, to nie znaczy to, że któraś z nich jest błędna, ale może znaczyć to, że po prostu dla Was ta karta ma dzisiaj zupełnie inne przesłanie niż dla mnie. <laughs> Tak, więc dajcie znać, co o tym myślicie. Zapraszam Was do, do dyskusji w komentarzach i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!